Oto nowa Skoda Kodiaq vRS.
This is the new Skoda Kodiaq vRS. It's a high-performance 7-seater SUV.
To mocny, 7-osobowy SUV.
It's basically supposed to be a have your cake and eat it car.
Zasadniczo to ma być samochód do wszystkiego.
But is it
Ale czy nie okaże się, że skoro jest do wszystkiego, to jest do niczego?
We're going to find out and I will reveal to you one feature of this car which may put you off buying it in the first place.
Dowiemy się i zdradzę Ci też przy okazji jedną cechę, która może zniechęcić Cię od tego samochodu.
I'm Matt Watson.
Ja to Matt Watson, a to jest carwow. Skoda należy do grupy Volkswagen, w skład której wchodzą też Audi, Bentley, Porsche, Lamborghini, Seat i Cupra.
Cupra.
Marki te są dość różne, ale wiele z ich samochodów jest budowanych przy użyciu tych samych dwóch konstrukcji podwozia.
The so-called
Tak zwana platforma LMB jest wykorzystywana w dużych sedanach i SUV-ach, jak Audi R8 i Urus.
like the Audi Urus. These
One mają silniki zamontowane podłużnie. Platforma MQB wykorzystuje silniki poprzeczne, więc są one montowane bokiem w komorze silnika i są używane głównie w pojazdach z napędem na przód.
transverse vehicles are also mainly front-wheel drive.
Platforma MQB stanowi podstawę wielu hatchbacków i rodzinnych SUV-ów, od Volkswagena Golfa po kodiaq vRS.
Skoda Kodiaq vRS.
Jednak mimo że kodiaq vRS ma to samo podwozie co niektóre dość zwyczajne samochody, ten ma więcej mocy.
This Kodiaq vRS is a bit of an outlier. Only sporty
To jeden z niewielu sportowych samochodów siedmioosobowych.
The new Kodiaq vRS is powered by this 2-litre 4-cylinder turbo
Kodiaq vRS jest napędzany dwulitrowym czterocylindrowym silnikiem 265 koni, 400 Nm.
5 horsepower.
Taka sama moc jak w Golfie GTI.
That's the same power as a Volkswagen.
Jednak w przeciwieństwie do tego samochodu, który ma siedmiobiegową automatyczną skrzynię i napęd na przód, vRS ma napęd na wszystkie koła, więc zobaczymy, jak to wpływa na wynik testu do 60 mil.
Drive, this Skoda
This is mad. Skoda 7-seater
Sprawdźmy praktyczny rodzinny SUV Skody, noga na hamulcu.
brake, floor the throttle,
Procedura startu, gaz do dechy.
launching. That was a good hookup, that was.
Nieźle.
Wow. Here we go.
Jaki jest czas? 5,91 do 60 mil. To o 0,4 sekundy szybciej niż twierdzi Skoda, ale to nie wszystko.
That's
Oto lista rzekomych samochodów sportowych, które są wolniejsze niż ten 7-osobowy SUV Skody.
Slower than this 7-seater Skoda SUV.
Oprócz zwiększenia osiągów przyspieszenia, Skoda poprawiła również osiągi hamowania.
Stopping performance of the vRS.
Wyposażono ją w ulepszone hamulce.
Upgraded brakes. You've got ventilated discs up front,
Tarcze, do tego dwutłoczkowe zaciski pomalowane na czerwono.
which are red.
Czy czerwony poprawia hamowanie? Sprawdźmy.
Improve the braking. Let's find out. Brake test from 60 miles an hour.
Sprawdzamy od 60 mil, czyli prawie setki.
Anything below to about 35 meters.
W przypadku takiego samochodu wszystko poniżej 35 metrów będzie dobre. Jak będzie?
Braking zone, 2, 1 now.
Sprawdźmy.
That was good.
Było dobrze, już to widzę.
Wow, 33.
33 metry.
Boom.
Jak w sportowym samochodzie.
Actually, I just did
Właściwie M2 osiągnęła dokładnie ten sam wynik.
exactly the same.
However,
Jednak modyfikacje vRS nie obejmują tylko ulepszeń mechanicznych.
Skoda has
Skoda zwiększyła atrakcyjność tego samochodu również dzięki kilku zmianom. Zacznijmy od grilla.
Let's start with the grille. So
Jest czarny, co nadaje bardziej sportowy wygląd.
sportier. Plus, you have this little light bar integrated into it.
Mamy małą listwę świetlną.
This is what it looks like.
Tak to wygląda, gdy świeci.
And of course, there is the vRS badging there as well.
Jest logo vRS. Dolny przedni zderzak jest bardziej agresywny i sportowy.
Got more aggressive and sportier lower bumper.
Są boczne wloty i tak są one prawdziwe.
They are real. I use the Carwow sticker Yeah.
Użyję kija prawdy carwow.
Moving down the side,
Przechodząc dalej, dwudziestki.
they're all the same design. You get
Wszystkie mają ten sam design. Otrzymujesz kontrastujące czarne lusterka, czarne relingi dachowe, obramowania okien.
there are black bars, black ground.
Z tyłu znajduje się charakterystyczny znak każdego modelu vRS, którego nie ma w standardowej Skodzie.
Then at the back, you have the telltale sign don't get on a standard Skoda. Full length there and the lower bumper, that more aggressive sporty standard Kodiaq.
Pasek odblaskowy na całej długości i ponownie ten dolny zderzak jest nieco bardziej agresywny i sportowy niż w standardowym Kodiaq.
Plus, wow, look at these exhaust massive.
Spójrzcie też na te rury.
And these exhaust exaggerated.
Te wydechy są przesadzone.
There's real exhaust pipes.
Tu są prawdziwe, ale to trochę tak, jakby włożyć skarpetkę do spodni.
Like putting a sock down your pants, isn't it? Anyway, you also get the VRS badging here.
Z tyłu emblemat vRS, ale poza tym samochód wygląda jak zwykły Kodiaq, tylko bardziej sportowy.
But other than that, very much like just Skoda's made some changes to the VRS
Skoda wprowadziła kilka zmian we wnętrzu w porównaniu ze standardowym Kodiaqiem.
a three-spoke
Zamiast dwuramiennej kierownicy mamy trójramienną.
VRS badging on it and red stitching.
VRS, czerwone szwy, czerwony kolor tutaj, co nadaje wnętrzu bardziej sportowy charakter, a czcionka jest bardziej wyrazista.
You also have red on the glass. You get the top of the range standard, and
Mamy najwyższej klasy system infotainment, jest fajny. Nie jest najlepszy, ale jest wystarczający.
fine. And you get these sport seats.
Dostajemy też sportowe fotele.
That's one of the biggest changes.
To jedna z największych zmian.
So they hold you pretty nicely in place.
Trzymają nas w miejscu, mają wysuwaną podstawę, to zaleta.
They do have extendable base, which is good. You can either get them in faux leather or faux leather and faux Alcantara.
Można je zamówić w wersji ze sztucznej skóry lub z dodatkiem alkantary.
That would be my pick.
I to byłby mój wybór.
Like about them, VRS headrest far forward, so it's not great for the other upgrades include Alcantara or faux leather here on the center console and here on the doors with slightly over-exaggerated there.
Nie podoba mi się to, że mimo wytłoczonego vRS zagłówki są zbyt wysunięte do przodu. To nie sprzyja prawidłowej postawie. Inne ulepszenia obejmują alkantarę lub sztuczną skórę konsoli i na drzwiach. No i z tymi przesadzonymi szwami.
Some different interior trim here here.
Alkantara jest również na desce,
You also get that Alcantara here on the dash as well, which is nice, but once again,
ale szwy mi się nie podobają. W każdym razie są też aluminiowe pedały.
at all. Anyhow, you also get some aluminium pedals.
Poza tym wszystko jest takie samo jak w normalnej Skodzie Kodiaq.
Yeah. So you got some cup holders there.
Uchwyty na kubki.
Excuse the crumbs, me.
Sorry za okruchy, to nie ja.
It was the person this car before me.
To osoba, która miała ten samochód przede mną.
I heard the video.
Widziałem film. Tak, Jack, to ty.
You. You dirt.
Ty brudny łajdaku.
Look at that mess you left.
Zostawiłeś bałagan.
Anyway, you've got
W każdym razie jest bezprzewodowe ładowanie i jest chłodzone, co jest fajne.
cool, which is nice. The storage here,
Schowek pod tym, są duże zakładki w drzwiach wyłożone filcem.
belt. There's also one there and a second one there.
Jest też jeden schowek tutaj i drugi tu. Cudownie.
Lovely. The sports level continues here in the row, so you got backs, you've got the stitching here on the doors, the fake Alcantara here as well, the interior decoration, the seats here,
Sportowy charakter jest kontynuowany w środkowym rzędzie. Czerwone szwy na oparciach siedzeń. Czerwone szwy tutaj, na drzwiach, sztuczna alkantara. Nowe wykończenie wnętrza, nawet siedzenia są wykończone tym samym materiałem co z przodu, a więc sztuczna alkantara i sztuczna skóra, jak w normalnym modelu Kodiaq.
front, so the Alcantara leather, as in oh, they slide and they recline quite a way too.
Przesuwają się, a gdzie jest dźwignia? Można je dość łatwo odchylić.
That's the back seats. Let's see the thing all the way back there.
Zobaczymy, jak będzie z tyłu.
Let's get into the rear. It's not bad. Just like that. Get in. What I will do is
Przesunę, żebyś mógł zobaczyć, co się tu dzieje.
right, so yeah, look, let's say Alcantara, faux leather going on here.
Mamy tu sztuczną skórę, alkantarę sztuczną, odsuńmy.
Oh, pull this back.
Jest trochę ciasno, jak w standardowym samochodzie.
It's a little bit tight, as in the standard car. I mean, it's not is it?
Nie będzie żadnej różnicy.
Just so the thing that will concern me is the travel in the back here, kind of penned in a little bit, or someone's getting a bit carried away because this is a sporty version.
Tylko dlatego, że to vRS. Martwiłbym się więc o podróżowanie z tyłu, bo jesteś trochę uwięziony. A ktoś może prowadzić szybko, bo to w końcu wersja sportowa.
Oh, you get and like with some other performance vehicles,
Można się trochę zakręcić. Podobnie jak w przypadku innych samochodów o wysokich osiągach, gdzie pojemność bagażnika jest mniejsza z powodu, nie wiem, subwooferów, układu wydechowego i tak dalej, tutaj nie ma żadnych zmian.
I don't know, boot or the system will dip, no change on all 7 seats in place, 340 litres space, which is great.
340 litrów, świetny wynik.
Fold down rear seats.
Składamy te tylne siedzenia za pomocą tego przycisku. No dalej.
Go down!
There you go. And this one,
I w ten sposób zyskujemy 845 litrów. To ogromna ilość, ogromna pojemność.
5 litres So I was trying to think of what kind of SUV gives me performance
Zastanawiam się, jaki SUV oferuje takie możliwości. Sportowe osiągi, 7 miejsc i ogromna praktyczność.
and it took a while, but I found one.
Zajęło mi to chwilę, ale znalazłem taki model.
If you want to find out what it is and the
Jeżeli chcesz zobaczyć jaki, skorzystaj z kodu QR.
scan the QR code on screen now.
Jednak Skoda Kodiaq vRS nie spełnia wszystkich wymagań.
But the Skoda
Oto kilka rzeczy, które mnie denerwowały.
about it.
Niezbyt wygodnie jest siedzieć z tyłu za tymi szerokimi sportowymi fotelami, bo zasłaniają widok.
Because they're just out the front. These are quite superb, as you can see.
Jak widać, te felgi dość łatwo się rysują. To nie ja to zrobiłem.
I might blame Jack for that again.
Może obwinię za to znowu Jacka, chociaż nie wiem, czy on to zrobił.
You've got like this two-tone paint on them.
Ale w każdym razie renowacja będzie trudna, bo ma dwa kolory. Skoda wyposażyła ten samochód w głośnik, który wydaje sztuczne dźwięki, gdy jesteś w trybie sportowym.
Skoda fitted the car with a speaker, fake noises when you're in sports mode. So put it into sports mode.
Zróbmy to.
I don't think that's a valve it's just speaker going.
To nie jest zawór. To głośnik.
You really notice it when you're in the car, especially
Słychać to, gdy siedzisz w samochodzie, zwłaszcza z tyłu.
Here we go. Give it a few revs. I mean, listen to that. That's just fake. Turn it off.
To jest imitacja.
Rev it. That sounds normal.
Teraz brzmi normalnie.
Turn it back on again.
Włącz.
Ugh. Oh, it's just the price of this car
To jest żenujące. Cena tego samochodu jest naprawdę ekstremalna jak na Skodę. Kosztuje 55 tysięcy funtów.
£5,000. It's a lot of money.
To dużo pieniędzy.
What I do,
Ja wybrałbym inną wersję Skody Kodiaq. To świetny samochód. Aby dowiedzieć się, jaki to model i ile można zaoszczędzić, przez carwow skorzystaj z kodu QR.
great car. Find out what that is and save through CarWow. Configured the car using the CarWow configurator.
No i możesz być mile zaskoczony.
Click on the pop-out banner up there, scan the QR code on screen, or follow the link in the description. You will be pleasantly surprised.
Zazwyczaj w samochodach sportowych przycisk startowy jest nieco teatralny, ale nie tutaj.
On this car because Kodiaq is
W Kodiaq jest umieszczony poza zasięgiem wzroku.
see it there, you just press it when the key in older car.
Trzeba nacisnąć tu, jak w starych samochodach. Uważam, że to stracona szansa. Chciałbym to uruchomić.
However,
Jednak w Skodzie Kodiaq vRS nadal jest wiele rzeczy, które można polubić. Na przednim fotelu pasażera są wejścia Isofix.
The win in
Super sprawa. vRS jest standardowo wyposażony w szyby akustyczne, dzięki czemu samochód jest przyjemny i cichy.
on the motorway. Well, there's
O ile wyłączy się ten głupi głośnik.
exhaust speaker.
Wszystkie kolory lakieru oprócz czerwonego są standardowe.
It may be because the
Może i jest sportowy, ale nadal jest rozsądny, bo vRS nadal posiada wszystkie proste i sprytne funkcje Skody, jak parasolka w drzwiach.
features such as umbrella in the door.
W korku wlewa paliwa jest też skrobaczka do lodu.
Filler cap.
Jeżeli ktoś zostawi brudne ślady na ekranie, można skorzystać z tego poręcznego narzędzia do czyszczenia ekranu.
Goodbye, dirtiness.
No i już.
There's also a handy the top of the screen wash, look.
Mamy też wbudowany lejek.
Now,
Pominąłem kilka innych sprytnych rozwiązań, więc jeżeli jesteś fanem Skody, proszę o komentarz.
comment what they are in the comments below.
W standardzie dostajesz adaptacyjne amortyzatory z różnymi ustawieniami. To miły dodatek. Ponadto masz specjalne amortyzatory sportowe na tylnej osi. Mam dla ciebie jeszcze jedną fajną rzecz, ale ona nie ma nic wspólnego z tym samochodem.
It's about electric cars because the UK government
Chodzi o elektryki. Rząd UK ogłosił bowiem dotację, dzięki której można dostać pieniądze na zakup takiego samochodu.
such a vehicle.
Ale niektóre auta zostały wykluczone, na przykład chińscy producenci.
It has such as but then they've struck back by lowering anyway.
Ale oni odpowiedzieli obniżką cen. Szaleństwo.
Absolutely Crazy. For instance, on CarWow right now, you can save a whopping 20% off an MG4.
Na przykład na carwow można zaoszczędzić 20% na MG4.
Normal list price is £27,000.
Normalna cena katalogowa to 27 tysięcy funtów.
If you want to see all the latest savings that have been sparked by this crazy brand price war, you need to head to CarWow now.
Jeżeli chcesz sprawdzić, jak to wygląda, wejdź teraz na carwow, tam wszystko znajdziesz.
I'll put a link in the description of this video and the pinned comment. You can go there directly now by clicking on the pop-out banner up there or scanning the QR code.
Kod QR przeniesie cię dokładnie tam, gdzie chciałbyś być.
Won't be around forever. For a big 7-seater SUV, this car actually really well, so you can crash it down a back road alarmingly quickly, and despite quite tall, it doesn't really list too much at the bends.
Jak na duży siedmiomiejscowy SUV ten samochód prowadzi się naprawdę dobrze, więc można nim zaskakująco szybko jeździć. Pomimo dość dużej wysokości nie przechyla się ani nie unosi zbytnio na zakrętach.
There's something about this big Skoda Kodiaq vRS which reminds me of the surprising because they share their basic underpinnings and their engine.
Jest w tym coś, co przypomina Golfa R. Nie jest to zaskakujące, ponieważ oba modele mają tę samą podstawową konstrukcję i silnik, ale jest jeden problem.
But there is a problem. You see, while this is effectively a Golf R underneath, it's a Golf R that's bigger, it's heavier, it's taller with a higher centre of gravity, and it lacks the clever rear differential.
Chociaż pod maską mamy Golfa R, to jest to Golf R, który jest większy, cięższy, wyższy i ma wyższy środek ciężkości. Nie ma też tego sprytnego tylnego mechanizmu różnicowego z Golfa. W rezultacie nie jest tak przyjemny w prowadzeniu jak Golf R, a ponadto jest po prostu większy, więc nie ma takiej pewności, aby mknąć nim po krętej drodze.
So as a result, nowhere near as pleasant to drive. And of course, it's just physically larger, so you've got less confidence about down a twisty road.
Do tego dochodzi fakt, że to Skoda Kodiaq.
And then there's the fact that this is a Skoda Kodiaq,
Kupiłeś to auto dla swojej rodziny i nie będziesz w stanie pełni wykorzystać możliwości vRS.
and you're not going to be able to actually exploit the VRS most of the time.
Przez większość czasu będziesz krytykowany przez partnerkę czy partnera, a dzieci będą miały mdłości.
You're going to get told off by your partner, you might get sick.
To po prostu nie ma sensu.
And then, when you're on your own, you're most likely driving to and from work.
A kiedy jesteś sam, najprawdopodobniej jedziesz nim do pracy czy z pracy. W takiej sytuacji utkniesz w korku, więc nie możesz wykorzystać ulepszonego prowadzenia itd.
And in that situation, you're in traffic, so you can't exploit the handling or performance.
I osiągów.
And that just makes you frustrated, especially when you've paid a blooming premium for it.
To frustruje, zwłaszcza gdy zapłaciłeś za to wysoką cenę. Do tego dochodzi fakt, że kiedy tak sobie jeździsz, spoglądasz na zużycie paliwa i widzisz prawie 11 litrów.
And there's the fact that as you're just like commuting along, you look down the economy and you go, oh dear, it's 26 and a half litres.
To gorzej niż w przypadku innych Kodiaqów.
That's worse than any other Kodiaq.
Czy dokonałem złego wyboru?
Have I made the wrong choice?
I tu pojawia się haczyk, bo ten samochód jest dość dynamiczny i imponujący, ale nie jest na tyle imponujący, aby uzasadnić, nie wiem, zboczenie z trasy dojazdu do pracy, aby przejechać krętymi drogami i dobrze się bawić.
And here's the kicker, because while this car is dynamic and very capable and impressive, it's not quite impressive enough to warrant, taking a detour from your commute to taking some twisty roads and have some fun, nor are you ever going to get up especially early in the morning to take this thing out solely for a drive.
Nie będziesz też wstawał specjalnie wcześnie rano, aby wyjechać tym samochodem wyłącznie na przejażdżkę. Musisz pogodzić się z faktem.
You need to face facts.
Kupując Skodę Kodiaq, kierujesz się pragmatyzmem.
If you're buying a Skoda Kodiaq, you're being pragmatic.
Posiadanie modelu z emblematem vRS służy jedynie pokazaniu innym, że nie chcesz tego faktu zaakceptować.
Having one with a VRS badge on it only serves to show other people that you're in denial about the fact.
Ten samochód jest trochę jak mężczyźni w średnim wieku, którzy czasami noszą pasek zbyt nisko na talii.
What this car sort of is like where middle-aged men sometimes wear their belt too low on their waist.
Powodem jest to, że chcą pozostać w tym samym rozmiarze jeansów, który nosili, gdy mieli 20 lat, w czasie gdy w rzeczywistości mają już sylwetkę typową dla ojców.
Reason being, they want to stay the same jean size that they wore when they were like in their 20s, when they've actually got get a diesel Kodiaq.
Po prostu kup Kodiaq z dieslem.
The one you want.
Tego potrzebujesz.
So then, what's my final verdict on the Skoda
Więc jaki jest mój werdykt? Czy należy unikać tego samochodu, rozważyć, dodać do swojej listy, czy po prostu ją kupić?
Or just go right ahead and buy it? Well, if you really want a 7-seater SUV with a performance engine, then consider
Jeżeli naprawdę chcesz mieć 7-osobowy SUV z silnikiem o wysokich osiągach, rozważ zakup tego auta. Ale tak naprawdę lepiej spożytkujesz te pieniądze na coś innego.
like a Kodiaq.
Na przykład zwykły Kodiaq z dieslem.